Long time ago, kiedy to Imperium Vadera było pod władaniem ojca Rydzyka, a świat nie znał jeszcze sieci sklepów Biedronka, działa się straszna historia. Bożena spadła z konia, uprzednio zapominając zapiąć pas. Och mój Boże, zepsuła kręgosłup, a ja nie mam kosmodisku. Grażynka przeczuwała najgorsze, oblukując ściółkę w poszukiwaniu potencjalnych zbirów. Jednak szkła kontaktowe z trzykrotnym zoomem na nic się zdały. Zawijał statyczny wiatr zagłady. Zjem was, powiedział potwór z Painta. Rach ciach ciach. Aspirynę jęłać pać Bożenka nasza i nie uwierzycie, ale drzwi otwarła samym podmuchem z nosa, który miała mocny jak pazur dinożarła. Przyznam, że na fotce PL wyglądałaś ładniej, ale może przez inny fryz? Ściągnij kapelutek i pokaż mi oczka. Tak, jestem facetem, ale tylko teoretycznie. Chyba nie wiesz, co mówisz, nie jestem gejuchem. Gejuchem? To chciałeś powiedzieć? Proszę bardzo, drwij ze mnie i wracaj do swojej dmuchanej lali z Carrefoura, ale pamiętaj, że mogłeś mieć naprawdę fajnego, ogolonego faceta. I tak oto Wiesiek odcałował w stronę atomowego słońca z nosem w górze z powodu chińskiego kataru. Ale na tym nie kończy się jego historia, poszuka se laski na mieście.